Zmiana tematu, nie wierzę w to, co widzę. Patrzę, dlaczego mi się światło zapala przed domem. O, o. To pies, który jeździł kładem. Co ona tam szuka? Co ty robiłaś? Inka idzie do spania na górę. I kto nas prowadzi? Figusia pierwsza. Nasze dzieci uwielbiają zupę, ale z makaronem pomidorową. Grzesiek jest team ryż, a my team makaron. Zupka już gotowa, tylko na dzisiaj dla dzieciaków, więc nie robiłam tego dużo. Dzisiaj nowa bluza przyszła.
Nie.
Co? Ale ładnie, pokaż się. No ładna, słodka, do sesji takiej świątecznej. Nie czujesz się w niej dobrze?
Na co dzień.
Ale też, na co dzień też. Co, nie poszedłbyś w takim misiaczku? Przecież to jest y, misiu z bajki. Miś uszatek.
Tak. Do roboty.
Nie. Nie podoba ci się?
Nie no, spoko. Nie, jakaś taka... Nie pasuje mi trochę.
Pasuje ci.